Chciałbym zwrócić uwagę na taką pierwszą falę pomocy, głównie w sobotę, kiedy był dzień wolny, kiedy to mieszkańcy Zamościa dosłownie szturmowali punkt informacyjny przy krytej pływalni w Zamościu. Te materiały, te dary nie mogliśmy składać na świeżym powietrzu, więc poprosiliśmy o pomoc zamojskie zakłady zbożowe, które użyczyły bardzo dużo powierzchni magazynowej. I teraz sytuacja sprowadza się do tego, że tak na dobrą sprawę już nie potrzebujemy ubrań, nie potrzebujemy maskotek, raczej są to materiały higieniczne, pampersy, materiały higieniczne dla kobiet, chusteczki nawilżane, a także materiały opatrunkowe. To jest w tej chwili najważniejsze. No i w miarę rozwoju sytuacji też będziemy potrzebować kolejnych łóżek, kolejnych łóżek polowych, materacy, aby zapewnić tutaj schronienie i nocleg dla osób, które najbardziej tego potrzebują.